Cześć, witajcie, z tej strony Zdzichu. Dzisiaj witam Was w kolejnym odcinku z numizmatyki. Mamy już dzisiaj czwarty odcinek, w którym przyglądamy się czeskim banknotom w obiegu, czyli koronom czeskim. Jest to przedostatni banknot, jaki Czesi posiadają w obiegu. Bardzo duży nominał dwa tysiące koron. Przeliczając to na złotówki, czyli jedna korona siedemnaście groszy, wychodzi nam trzysta czterdzieści złotych, czyli dosyć duży, duży nominał i też duży banknot. Zaraz porównam Wam go z na przykład naszą seteczką, żebyście mieli do czynienia, żebyście wiedzieli, jaki ten banknot jest duży, bo może tak przed obiektywem, przed naszym, waszym ekranem aż tak bardzo duży się nie wydaje, chociaż przy mojej ręce no jest dosyć dużawy, powiedziałbym. E, wyprostujmy go, bo chyba go skrzywiłem, albo nie. Ale myślę, że teraz o, nie będzie źle. E, jest to, tak jak wspomniałem już wcześniej, e, właśnie dwa tysiące koron. Największym nominałem czeskim jest pięć tysięcy koron z Tomaszem Masarykiem, czyli prezydentem Czechosłowacji w okresie międzywojennym, e, który przypom-, chyba umarł w roku dwa lata po Piłsudskim, w tysiąc dziewięćset trzydziestym siódmym. E, dobra, co, kogo mi tu, kogo my tu widzimy? Chciałbym się najpierw skupić na historii osoby, którą tutaj na tym, na która na tym banknocie się znajduje, a jest to Ema Destinnová, czyli najsłynniejsza, no chyba nie skłamałbym, jeśli użyłby, użyłbym stwierdzenia, że najsłynniejsza śpiewaczka operowa w historii Republiki Czeskiej i ogólnie w historii Czech. E, urodziła się w tysiąc osiemset siedemdziesiątym ósmym roku na Nowym Mieście w Pradze. dwadzieścia lat później zaczęła swoją karierę i co ciekawe nie została przyjęta do bodajże opery w Pradze, tylko została zatrudniona w operze berlińskiej, gdzie tam śpiewała przez jakiś okres, aż dziesięć lat później, w wieku trzydziestu lat, wybrała się na podbój Ameryki, gdzie śpiewała z bardzo słynnym tenorem, jednym z najsłynniejszych w ogóle, powiedziałbym, twórców muzyki początku wieku dwudziestego, Enrico Caruso, czyli jednym z najlepszych, najbardziej zasłużonych śpiewaków i tenorzystów wszechczasów, Włochem z tego co pamiętam. W połowie niestety uważała, że nie będzie śpiewała do, nie wiem, do, do czasu, do kiedy będzie mogła, po prostu zejdzie ze sceny. Niestety przez całe życie, raczej późną, późniejszą już młodość, dokuczała jej bardzo nadwaga spowodowana głosem. Bardzo mi się, może nie spowodowana głosem, ale po prostu dokuczała jej nadwaga. Zawsze mi się z nadwagą i operą kojarzy Montserrat Caballé, jeśli dobrze pomyliłem. To taka kobieta, bardzo słynna śpiewaczka operowa hiszpańska, z tego co pamiętam, co śpiewała razem z, nagrała nawet album, z tego co pamiętam, Bar- Barcelona z, no, z moim jednym z, jednym z idolów moich, Freddie Mercurym, który właśnie w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ósmym na, nagrał z nią e, swój drugi solowy album, album Barcelona. No ale powracając do Emmy Destinowej, Na tak zwanej emeryturze, kiedy już nie śpiewała, mieszkała w zamku w Straży nad Neżarku, coś takiego, tak się ten zamek nazywał, gdzie zbierała przede wszystkim dzieła sztuki. Można też było rzec, że udzielała lekcji muzyki, lekcji śpiewu, ale niestety zmarła w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym, bardzo przedwcześnie, bo w wieku pięćdziesięciu dwóch lat, na komplikacje spowodowanej operacją oka. Operacją oka, która, e, która miała miejsce bodajże w roku tysiąc dziewięćset trzydziestym, gdzieś tam w styczniu, na początku, w czeskich Budziejowicach, które miałem przyjemność odwiedzić parę raz, tak, raz byłem kiedyś w czeskich Budziejowicach. Została pochowana w Panteonie, w Panteonie, jakbym to mógł rzec, no tak, to jest Panteon znajdujący się na cmentarzu Wyszehradzkim w Pradze. Panteon poświęcony najwybitniejszym Czechom. To jest bodajże jakiś grobowiec slawiński. Tak, to jest slawiński na, na grobowiec, czyli taki, powiedziałbym, panteon najwybitniejszych i najbardziej zasłużonych Czechów, znajdujący się na cmentarzu Wyszehradzkim w Pradze. Nie mylmy z miastem znajdującym się na Węgrzech, bardzo bogatym historycznie. No i tak banknot się prezentuje. Jest to banknot z dwa tysiące siódmego roku. Niestety nie jest on w stanie bankowym, bo jak widzicie, ma on troszeczkę pognieceń, ale widzimy bardzo ciekawe zabezpieczenia. Oczywiście nitka z, z znakami Narodowego Banku Czeskiego oraz z nominałem, jeśli się nie mylę. I tutaj widzimy jakąś taką tasiemkę, zabezpieczenie dwukolorowe pod światło. Jest takie ono żółto, powiedziałbym żółto-fioletowo-niebieskie. Bardzo ładne zabezpieczenie. Pamiętam z tego, co pamiętam, jak wcześniej pokazywałem wam banknot tysiąc koron z Franciszkiem Palackim, również taki pasek na nim był. Widzimy tutaj e, oczywiście obraz, e, jakiś portret, może zdjęcie już nawet e, Emmy Destinowej w wieku młodzieńczym, bo raczej nie wygląda ona tutaj na jakąś czterdziesto-pięćdziesięciolatkę, chociaż mogę się mylić. Widzimy tutaj jakąś harfę, nie wiem, z czym to jest związane. Z tego co wiem, ona była bardzo słynną sopranem, sopranistką operową. E, śpiewała właśnie, mówię, w Berlinie, w Londynie, w Czechach. No w Czechach to w ogóle w Czechosłowacji to ona miała kilkadziesiąt tournée. Może nie kilkadziesiąt, ale bardzo wiele razy śpiewała w Czechach. Właśnie śpiewała w Nowym Jorku, co na pewno zasługuje na uwagę. Porównałbym ją z takim polskim Janem Kiepurą, który również zrobił ogromną karierę w dwudziestoleciu międzywojennym, ale to też nie te lata, bo Jan Kiepura, z tego co pamiętam, urodził się w Sosnowcu na początku wieku dwudziestego, nie wiem, tysiąc dziewięćset pierwszy, czyli tak różnica dwudziestu kilku lat pomiędzy nimi była. No i też zmarł kilkadziesiąt lat później, ponieważ zmarł bodajże w latach sześćdziesiątych, sześćdziesiątym piątym, szóstym, a Ema Destinnová w tysiąc dziewięćset trzydziestym. No kolorystyka, tak jak powiedziałem, zielona, bardzo ładna, mi się on ten banknot bardzo podoba. No a tył prezentuje się również, myślę, że bardzo ciekawie. Widzimy tutaj jakieś wiolonczele, na pewno są to e, pochodne jakiś skrzypiec, może jakiś, nie wiem, Ja mam zawsze problem z tymi. To jest na pewno, jeśli teraz nie po pełnej grafii, to jest instrument smyczkowy chyba, tak, bo po prostu no, smyczek, dzięki smyczkowi możemy na nim grać. Smyczkowy, strunowy, ale raczej smyczkowy. Jest to może jakieś skrzypcze, wiolonczela, jakiś, nie wiem, coś takiego. I widzimy jakąś twarz kobiety, w której od, powiedziałbym, gdzieś tutaj jakieś owoce wyrastają, jakieś po prostu symbole roślinne. Widzimy również literę D, która wszystko to oplata i jakiś po prostu wystający kwiatek, godło Republiki Czeskiej. Zabezpieczenie też również się znajduje. No po tej stronie tak aż bardzo zabezpieczenia nie widać, jedynie widać prześwitującą nitkę, wstęgę, tą, no taką nitkę zabezpieczającą, którą widzieliśmy na przodzie, na przedzie, na przodzie. Widzimy również jakąś harfę tutaj, tak jak na przykład e, na setce mamy bodajże K, tutaj mieliśmy, e, na tysiaku bodajże mieliśmy P, tak, P chyba coś takiego. E, no tutaj mamy harfę. Mhm. Znak wodny przedstawia również twarz Emmy Destinowej, ale to pokażę już Wam za chwilę, ale jeszcze parę ciekawostek. Na początku jeszcze chciałbym pokazać, jak się prezentuje stówka przy tym banknocie. Jak widzicie, stówka jest o wiele mniejsza. Mhm. O wiele mniejszy banknot. Dwu, dwa tysiące koron jest naprawdę dużym, dużym banknotem. No i jeszcze chciałbym nadmienić, że w polskiej historii papieru wartościowych, po prostu w naszym, w naszym obiegu mieliśmy rzadko do czynienia z nominałem dwa tysiące, chociaż był taki okres. Z tego co przypominam, tak, tak naprawdę to chyba tylko raz mieliśmy w obiegu dwa tysiące złotych w jednym banknocie, ponieważ był to czas lat, późnych lat siedemdziesiątych, początku lat osiemdziesiątych, kiedy to w obiegu posiadaliśmy takie oto dwa tysiące złotych. dwa tysiące złotych z Mieszkiem Pierwszym. Widzimy również taka kolorystyka szara, ale to omówię na osobnym odcinku, bo na pewno ten banknot zasługuje na, na, bar-, na bardziej, na większą uwagę, bo naprawdę jest on piękny. A na tyle widzimy no, wizerunek Bolesława Chrobrego. Według mnie banknot o wiele ładniejszy niż owe dwa tysiące koron. Naprawdę piękny banknot i był to jedyny banknot z serii Wielcy Polacy i jeden z niewielu banknotów w naszej historii, na którym znajdowały się dwie persony. Jedna na jednej stronie, jedna na awersie, druga na rewersie. Bolesław Chrobry oraz jego ojciec Mieszko Pierwszy. No, przyjrzymy się kiedyś jemu bardziej na pewno. Co bym jeszcze tutaj rzekł? E, tak, jeszcze chyba mieliśmy do czynienia z pięcioma tysiącami polskich marek, kiedy to właśnie największym, przypomnę, największym banknocie w historii Polski, na którym znajdowała się Jadwiga Andegaweńska oraz Tadeusz Kościuszko. No to dobrze, myślę, że w tym momencie dobrnęliśmy do końca. dwa tysiące koron według mnie wygląda bardzo ładnie. W najbliższym czasie pokażę jeszcze Wam pięćdziesiąt koron czeskich z świętą Agnieszką, które zostało już wycofane z obiegu paręnaście, no kilka lat temu. Ja pamiętam, że jeszcze w dwa tysiące jedenastym roku, kiedy byłem na Czech, w Czechach, to jeszcze tym banknotem płaciłem, czyli no prawie dziesięć lat temu. No nie wiem, pięć tysięcy koron jeszcze minie chyba dosyć, dosyć spory okres, kiedy Wam pokażę, bo no nie okłamujmy się, jest to potężny nominał osiemset pięćdziesiąt złotych na polskie. No ale cóż, myślę, że kiedyś on się pojawi, bo po prostu koło musi się zatoczyć i od setki do pięciu tysięcy wszystkie banknoty. Myślę, że jeśli <laughs> będę miał po prostu okazję, to na pewno Wam z przyjemnością je zaprezentuję. Czy no to myślę, że również w tym momencie wypadałoby się już pożegnać oraz zaprosić do kolejnych odcinków, które już niebawem. Dziękuję wszystkim, którzy dotarli do tego momentu. Oczywiście, jeśli filmik się podo-, spodobał, to możecie zostawić łapkę w górę, a jeśli podoba Wam się cała moja twórczość i ogólnie lubicie oglądać mój kanał, to oczywiście jeśli nadal nie subskrybujecie, to myślę, że nie będzie to nic trudnego. Życzę miłego dnia, no i cześć!